Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Już dzisiaj kolejny odcinek z naszej serii z tworzenia postaci z naszego ukochanego klubu romantyki w grze The Sims 4. Już dzisiaj czwarty odcinek z tej serii i czwarta historia, którą ukończyliśmy już na moim kanale, a mianowicie Córka Księżyca lub z angielskiego Moonborn. Naprawdę nie wierzę, że udało nam się już tyle stworzyć, bo stworzyliśmy już w The Sims 4 moją hollywoodzką historię, Wysoki Przybój oraz Sekret Niebios. A teraz właśnie tworzymy Córkę Księżyca. Już niebawem też na kanale pojawi się dwie inne serie, które też zostały ukończone na kanale, a mianowicie niedawno ukończona W rytmie namiętności oraz już dość dawno ukończona, ale jakoś nie mogę się zabrać za stworzenie po prostu postaci z tej serii w grze The Sims 4, czyli moje ukochane Żagle we mgle. Tak, moje ukochana nie potrafi ich stworzyć The Sims 4. No powiedzmy, że na studiach niekoniecznie mam na to czas, a jak mam czas, to zazwyczaj skupiam się na nagrywaniu samego klubu romantyki. Znaczy, że dziwnym trafem ostatnio mi się tak trafiło, że akurat wtedy była brylantowa gorączka. <laughs> Kto wie, ten wie. Najcudowniejszy czas w klubie romantyki. No, ale w każdym razie, dzisiaj tworzymy postacie z Córki Księżyca. I tak jak zazwyczaj tworzymy w tej serii, będziemy tworzyć główną bohaterkę, czyli main character, czyli Mię, którą nazywam tutaj Moon, bo <laughs> wiecie, księżyc, wszędzie księżyc, wszędzie gdzie się da tylko księżyc w tej serii, nawiązanie do tego. Jej love interestinga ukochanego, czyli Maksiusia, naszego szczeniaczka, papi, który szczerze uważam, że nie do końca mi się udał tutaj w The Sims 4, więc wybaczcie wszyscy fani, <laughs> bo naprawdę ja też go uwielbiam. Jest mi troszkę szkoda, że aż tak mi wyszedł, ale szczerze, nagrywałam już dość dawno to tworzenie. Oczywiście bez głosu, potem gdzieś mi się ten plik zawieruszył na, nie wiem, pendrive'ie. I dopiero dzisiaj, myślę, że kilka tygodni dobrych po nagrywaniu tego, udaje mi się dograć głosówkę. <laughs> Myślę też, że jeszcze kogoś jednego stworzymy, ale na razie niech to pozostanie tajemnicą. W każdym razie zacznijmy może od przypomnienia, o czym opowiada nasza historia. Żeby może dla tych, którzy jeszcze nie grali w tę serię, ich zainteresować, a ci, którzy już grali, żeby sobie przypomnieli. I ogółem zachęcam serdecznie do dyskusji w komentarzach, czy graliście w tę serię, jak wam się ona podobała, kto był waszym wybrankiem serca i co sądzicie, nie wiem, o naszej głównej bohaterce. Ogółem wasze odczucia odnośnie tej serii. <laughs> Bo jak dla mnie w sumie jest ona spoko. No jest ona w końcu drugą historią, którą została stworzona w klubie romantyki, więc no nie ma się co aż tak porównywać z tymi, które są tworzone współcześnie, które na przykład grafika zmieniła się o 380 stopni, <laughs> o 360 stopni po prostu.
A ich historie też teraz są trochę bardziej rozwinięte. W ogóle mam nadzieję, że pewnego dnia Córka Księżyca będzie po prostu odświeżona, bo naprawdę to by było mega. Chociaż z drugiej strony teraz dość sporo powstało w klubie romantyki takich trochę fantasy historii, ale jednak to by było coś. To by było coś, gdyby zostało odświeżony design, postacie, Simon. <laughs> Tak, ten zdecydowanie zasługuje na <laughs> zmianę, bo póki co jest on jednym z największych dosłownie żartów, jeżeli chodzi o zainteresowanie romantyczne w klubie. <laughs> Z czego się osobiście nie dziwię. Ale w każdym razie, zacznijmy od historii. Historia ta opowiada o młodej studentce, czyli tutaj właśnie naszej głównej bohaterce Mi, która studiuje sobie dziennikarstwo, żyje sobie w mieszkanku razem ze swoją współlokatorką i wiedzie dość normalne, zwykłe życie, no po prostu studentki, która właśnie zaczyna wakacje. I kiedy zaczynają się wakacje, dostaje ona tajemnicze zaproszenie z maską na maskaradę w nieznanym tajemniczym miejscu. Nie wie ona, od kogo to dostała, ale po namowach koleżanki postanawia, że tam pójdzie. Idzie i powiedzmy, że na maskaradzie dzieją się dość niezwykłe rzeczy. Raczej niezbyt klasyczne dla maskarad. Łącznie z tym, że odkrywa, że na imprezie nie są wyłącznie ludzie, wink wink, a również nieco bardziej krwiolubne istotki. <laughs> Wybaczcie, ale jeżeli oglądacie tę serię, to wiecie, że ja nie do końca przepadam za wampirosami. <laughs> No ale w każdym razie poznaję, ratuje z tej maskarady pewien książę w szarej zbroi <laughs> i czarnymi włosami. <laughs> Czyli Wiktor Van Art Fanart. Ale oczywiście to, kim on jest, to dowiadujemy się później. Wampirosem. <laughs> Ach, dosłownie nigdy chyba nie wypadnie mi z głowy to, że po prostu dla mnie to nie będzie Wiktor Van Art, tylko fanarcik. Zresztą on też ma raczej dość sporo fanek, jeżeli chodzi o Córkę Księżyca, więc to chyba nie jest jakoś straszne określenie. <laughs> No więc najpierw dowiaduje się nasza droga Mia o tym, że istnieją wampirosy. Niedługo później tak naprawdę dowiaduje się o tym, że istnieją również wilkołaki, szczeniaczki. I to otwiera przed nią zupełnie nowy świat, pełen po prostu przygód, wrażeń, tajemnic i niebezpieczeństw. Jest ona zmuszona po prostu odkryć tajemnicę, która tak naprawdę zmienia jej życie, ponieważ okazuje się ona być córką księżyca, a więc nie spoileruję, na czym to dokładnie polega. Powiem tylko, że starożytne proroctwa to coś, co możecie tu się na spokojnie natknąć, bo jest ona właśnie związana ze starożytnym proroctwem odnośnie bycia córką księżyca i tego, że dzięki temu Uzyskuje ona specyficzne dary, czyli dar krwi albo dar księżyca, którymi możemy kierować się w naszej rozgrywce i co będzie definiowało to, jaką dokładnie ścieżką pójdzie i wpływające na jej zachowania oraz zakończenie historii. Ale nie są to jedyne ze ścieżek, jakimi może podążać nasza główna bohaterka, ponieważ oprócz tych bardziej nieco magicznych, mistycznych, związanymi z darami po prostu, które otrzymaliśmy, są także nieco bardziej normalne ścieżki, a mianowicie ścieżka dyplomacji lub ścieżka siły i twardości charakteru. Czyli dość podobnie jak w moich kochanych żaglach. No ale i tak jest fajnie. I obie z tych dróg, niezależnie od tego, które wybierzecie, jak zawsze wpływają po prostu na historię. Jeszcze dam wam kilka takich króciutkich informacji, ale postaram się za bardzo nie spoilerować, jeżeli chodzi o serię. Jest ona ogółem dość długą serią, ponieważ podobnie jak Żagle, ma ona 5 sezonów, czyli są to dwie najdłuższe serie w całym Klubie Romantyki ze wszystkich historii.
I pomimo, że niektóre momenty bywają nieco bardziej nudne, to jednak uważam, że historia nie jest ani najgorsza, ani najlepsza. A zanim przejdziemy do oceniania, to jeszcze przejdźmy na chwilę do historii, ponieważ na razie wspomniałam tylko o tym, że dowiedziała się ona o istnieniu wampirów i wilkołaków. No i okej, zmienia to jej życie, ale nie tylko to zmieniło się w życiu naszej głównej bohaterki. Jak wspominałam na początku, jest ona studentką dziennikarstwa i dzięki temu, że dowiaduje się o <laughs> istnieniu moich ulubieńców oczywiście, <laughs> krewkowych przyjaciół, że tak to powiem, to dostaje ona pracę w dość charakterystycznym czasopiśmie, a mianowicie Dzień nie z tego świata. Czyli takim jakby czasopiśmie, w którym pisze się o właśnie różnych postaciach nadnaturalnych, co dla większości ludzi jest tak naprawdę bajkami, bo piszą tam o właśnie kosmitach, o duchach. Jak mam być szczera, z chęcią bym takie czytała. Sama mogłabym tam pisać z moją <laughs> wyobraźnią. Dosłownie, nawet nie wiecie, ile ja po prostu historii sobie stworzyłam, grając w tę serię. <laughs> Jak rozkręciłam niektóre te historie, które mi ja tam zaczęła pisać. <laughs> Ale nieważne. No i właśnie dzięki pracy w piśmie poznaje ona dość sporo różnych postaci, w tym także Simona. <laughs> Ale o tym zaraz właśnie. W sumie już nawet teraz możemy zacząć rozmawiać o postaciach. A zatem zacznijmy od naszej głównej bohaterki. Mia. Jak już wspominałam, Moon ze względu na to, że jest ona właśnie córką księżyca, więc księżyc, księżyc, księżyc. Wybrałam tutaj dla niej dość specyficzny strój i wygląd, ale jak mam być szczera, grafika w tej historii, a zwłaszcza stroje naszej głównej bohaterki, oj, nie przekonują. <laughs> Znaczy grafika jeszcze okej, ale stroje i wygląd postaci. No troszeczkę się to zmieniło, więc wybrałam właśnie strój, który mi się osobiście najbardziej podoba, taki delikatnie różowawe włosy i taki sweterkowy strój. Ogółem strój jest dostępny dopiero przy brylantowych opcjach w Klan Ashley, piąty sezon. W piątym sezonie. W każdym razie, nasza główna bohaterka, jak już wspominałam, jest właśnie studentką, dziennikarką. Jest ona dość odważna, bo jednak potrafi działać, zwłaszcza gdy jest na ścieżce siły, tak jak u nas w historii. Właśnie u mnie kierowała się ona siłą oraz drogą księżyca, czyli takiego jakby hipnozą i działaniem na umysł. Bo dar krwi znowu łączy się bardziej z taką fizycznością i taką dosłownie siłą, taką, że po prostu jest w stanie rozwalić pół budynku. No dobra, to pół budynku może aż tak by się nie dała rady, ale siłę to ona ma dziewczyna, tyle wam powiem. W każdym razie ona u mnie idzie właśnie ścieżką siły i daru księżyca. Jest ona w sumie ciekawą postacią. Nawet mi się szczerze jej charakter podoba, bo jednak zawsze chce jakoś pomagać, ale nie boi się działać. Dosłownie jest w stanie złamać prawo, jeżeli uważa, że jest to logiczne, ale z drugiej strony, kiedy wie, że jakieś działanie, na przykład uratowanie Howarda, było jej na rękę, no to tego nie robiła, więc nie posuwa się za daleko ze swoimi działaniami, a na tyle, żeby jej zdaniem wykonać się po prostu wszystko sprawiedliwie.
To, co mi też w niej imponuje, to to, że pomimo, że dowiaduje się dość szalonej rzeczy jak dla normalnych ludzi, czyli no, że nie są tylko ludzie też, że mogą istnieć właśnie wampiry albo wilkołaki, nie wariuje, tylko naprawdę zaczyna logicznie w to brnąć, chce się po prostu angażować, nie ucieka z podkulonym ogonem, chociaż wiele razy było jej to proponowane, żeby po prostu odpuściła i żyła normalnie, ale jednak mimo wszystko działa, chce działać, chce pomagać, stara się po prostu odkryć tajemnicę, z którą jest związana, chociaż czasami no to bywa dość ciężkie, bo musi naprawdę wiele ciężkich decyzji podejmować i z wieloma rzeczami sobie radzić.
Hello, jak ja bym myślała, że poluje na mnie wampirze książę z Europy, to nie wiem, czy miałabym na tyle odwagi. <laughs> Chociaż no nie jest też w tej podróży sama, no bo ma swojego Vanarta Fanarta i ma swojego po prostu szczeniaczka Maxiego, którzy są dla niej po prostu niesamowitymi przyjaciółmi i wsparciem, a później także inne postacie, takie jak na przykład chociażby już wspomniana wcześniej współlokatorka Trisha, jak oczywiście także na przykład Benny, <laughs> który jest ogółem piosenkarzem, który występuje też, a dokładnie jest do niego nawiązanie w innej serii. Ale do tego zaraz przejdziemy. Jak Simon, jak Dante, jak jej współpracownicy, jak Francis. Nie, naprawdę nie jest sama po prostu w tej przygodzie, ale mimo wszystko i tak chce działać.
I jednak wybiera dość mądrze, stara się w miarę logicznie działać. Nie powiedziałabym, że jest ona najbardziej inteligentną i sprytną bohaterką, ale nie powiedziałabym, że jest też jakoś najbardziej naiwna, chociaż sami napiszcie, co o niej sądzicie. Skoro już jesteśmy przy innych postaciach, zacznijmy więc od wybranków serca. Zacznijmy może od tego, którego <laughs> nie wybrałam. Ale jest on również jednym z popularniejszych, czyli jak już wam wspominałam, Wiktor, fanarcik, fanarcik, czyli nasz blady przyjaciel o czarnych, gęstych włosach. Wampirosek. Poznaje go już, jak wspominałam wam, na balu, gdzie broni ją przed innymi wampirami. Potem spotykają się ponownie i właśnie wtedy Mia odkrywa jego tożsamość, ale mimo wszystko zaprzyjaźniają się oni dość mocno ze sobą. Mogą oni również, jak już wspominałam, być w związku ze względu na to, że jest on zainteresowaniem Milosem i w sumie nawet w mojej serii przez jakiś czas leciutko z nim kręciliśmy. <laughs> Nie jakoś super mocno, ale no hello, no tak nam pomagał, taki był po prostu miły. No mówię, ja wampirów nie lubię, ale po prostu był fajny i jest naprawdę dość ciekawy. I ma on też dość sporo tajemnic, zarówno co do jego przeszłości, jak i co do jego charakteru. Są dość zamknięty w sobie, co niestety mnie dość mocno drażni w takich postaciach czasami, chociaż z drugiej strony, wiecie, niektórych to może kręcić właśnie tak odkrywać jego po prostu warstwy pomalutku, kroczek za kroczkiem. Jest on bardzo zamożnym i takim eleganckim wampirem. I co ciekawe, tutaj właśnie przedstawiam kilka ciekawostek, które wyczytałam na fanowskiej Wikipedii. To nie żywi się on krwią ludzką, a pije on zwierzęcą krew.
Oczywiście niegdyś było inaczej. Ogółem to pochodzi on właśnie z zamożnej rodziny, jednak jego rodzice zmarli, a opieką nim zajął się Noel, którego poznajemy oczywiście w serii, razem z swoim, nazwijmy to w miarę przybranym bratem, Dustinem. Dowiadujemy się również, że jest on odpowiedzialny za tworzenie muzyki dla wielu słynnych muzyków na przestrzeni wieków oraz że ma on pakiet akcji w firmie w Azji, że zna on także 20 języków, a resztę jakoś spoilerować nie będę, bo większość z tych informacji jest w diamentowych scenach, które ja osobiście w większości nie przeszłam, no oprócz tego, co właśnie wam powiedziałam.
Przejdźmy może teraz do z kolei naszego ostatecznego wybranka serca w mojej serii, czyli do Maxa Fola. Jak już wam wspominałam, jest on wilczkiem, naszym szczeniaczkiem, jest on po prostu uroczym blondynem, którego uwielbiam, po prostu człowiekiem, który ma tak wielkie serce zarówno do ludzi, jak i do zwierząt, który po prostu ma w sobie siłę ducha, który kocha przede wszystkim swoją rodzinę, swoją sforę. No co z jednej strony jest <laughs> dość logiczne ze względu na to, że jednak zazwyczaj
Wilkołaki są przedstawiane jako właśnie istoty żyjące w stworach. Ogółem Max jest także pedagogiem, który dość często jeździ ze swoimi podopiecznymi dzieciakami na różne obozy. Kocha przebywać na świeżym powietrzu. Dlatego też właśnie często po prostu uwielbia spędzać czas w lesie, na różnych biwakach. Ma świetne podejście do dzieci. Uważa, że przynajmniej przy nich wygląda mądrze i uwielbia opowiadać naszej głównej bohaterce o swojej właśnie pracy. Jest on bardzo lojalny i zabawny, ale gdy trzeba, potrafi także jednak pokazać tą swoją nieco bardziej surowszą i spokojniejszą stronę. Uwielbia on gotować. Zresztą te sceny z gotowaniem to jest coś tak pięknego, no nigdy nie zapomnę tych placuszków. <laughs> Ale jeżeli chcecie wiedzieć, to serdecznie akurat polecam zagrać jego ścieżką. <laughs> Tylko patrzcie, że w jego przypadku się akurat będę zachwycać, no ja po prostu go uwielbiam dosłownie. Mam tak zaraźliwą energię do życia. Jego rodzina ma sklep ze sprzętem sportowym i zajęciami na świeżym powietrzu.
Ogólnie taki jeden z nieco większych problemów, jeżeli chodzi o relację z nim, to jest na początku trochę jego rodzina, bo są dość sceptycznie nastawieni do naszej Mii. No z jednej strony cieszą się, bo Mia uratowała Shona, czyli bratanka naszego Maxa, ale z drugiej strony, no ona jest pół prawie wampirem, takim pół człowiekiem, pół ten, to się tak nie godzi, żeby po prostu wilk powinien być z wilkiem. No takie mają na początku podejście, no ale z jednej strony no, lubią Mię i potem już ją akceptują. No poza tym, że próbują zeswatać Maxa z Samantą, ale nieważne. Z jednej strony to się potem nam przydaje, a z drugiej... No, na szczęście też Max jest akurat wierny i lojalny i o ile idziemy z jego ścieżką właśnie z Mią i Maxem, to no, nie zdradzi jej, po prostu zawsze będzie starał się jak najlepiej, jest po prostu jak najszczerszy, nie zostawi jej, będzie ją bronił. No nie mówię, <laughs> obstawiam, że Wiktor też ma takie podejście, chociaż nieco bardziej pewnie w surowszym wydaniu, ale i po prostu to, jak Max nazywa naszą Mię po prostu swoim bohaterem, właśnie to już przechodzimy do tworzenia Maxa.
Tutaj przechodzimy już do tworzenia naszego Maxa, zatem przejdźmy może do kolejnej z postaci, bo ja o Maxie mogłabym dość długo gadać, bo po prostu go lubię, no jest po prostu tak uroczy, nie ma się co dziwić. Przejdźmy może do ulubieńca wszystkich, najprzystojniejszego, najwspanialszego, najcudowniejszego Simona. Jest to człowiek pracujący jako fotograf dla magazynu Dzień nie z tego świata. Jest on dość nieśmiały, ale wydaje się, że jest on dość mocno zakochany w naszej głównej bohaterce od pierwszego wejrzenia. I w sumie dzięki niemu tak naprawdę Mia zdobyła pracę, bo to on zaczepił ją w barze i dzięki temu właśnie pracuje w Dniu Nie z tego świata, ale trochę przykleja się jak mucha. A scena z nim w lesie diamentowa jest <laughs> bardzo ciekawa, tyle wam powiem. Ale oprócz jego niezwykłego, cudownego wyglądu, nie wiem za bardzo wiem, co o nim mówić, bo staram się go omijać na wszelkie sposoby. Więc przejdźmy może do kolejnej postaci. A mianowicie Francis, Françoise, nie umiem tego do końca przeczytać, jest ona wampirzycą, którą spotkamy dopiero pod koniec trzeciego sezonu, kiedy Mia przybyła do Bordeaux szukać wskazówek odnośnie przepowiedni. Jest ona tak naprawdę chyba jedyną żeńską postacią, z którą możemy iść tak naprawdę do końca. Jest ona lojalną, taką bardziej silną charakternie osobą, ale jest ona dobra i jednak stara się spłacić dług u człowieka, który niegdyś ją uratował i przemienił. Jest ona naprawdę piękną kobietą, otwartą na świat, potrafiącą się dobrze zabawić, ale z drugiej strony no, dość długo żyjącą tylko w jednym miejscu i czekającą, aż będzie mogła spłacić dług. I w sumie nie za bardzo mogę więcej o niej powiedzieć, oprócz tego, że jest dość fajną przyjaciółką, bo nie szliśmy jej ścieżką. Kolejną postacią jest Benny. <laughs> Jest on wampirem i słynnym piosenkarzem, który <clears throat> występuje mianowicie mówiąc w jednym z odcinków z W rytmie namiętności. Wink wink. <laughs> Lecz tam akurat nie wiedzą o tym, że jest wampiroskiem, ale my wiemy. My swoje wiemy, moi drodzy. Jest on zabawny, trochę flirciarski. Nie wiem, czy to jest do końca gracz już po prostu do tego przywykł, ale właśnie ma taki swoisty styl bycia. Ma bardzo ciekawy styl, więc osobiście nie dziwię się, jeżeli ktoś go wybrał, bo naprawdę jest ciekawą postacią. <laughs> To jest po prostu ten jego uśmieszek mnie rozbraja. Innymi postaciami, żeby już troszeczkę skrócić fabułę, jest na przykład Trisha, czyli współlokatorka. Dante Guerra, czyli vampire, który nam także dość dużo pomógł. Mamy oczywiście w naszej pracy Mr. Bow, czyli naszego szefa. Mamy Trevora, <laughs> który potem staje się wilczkiem. Mamy Louisa, uff, on mnie wkurza. Mamy Kamilę, która jest akurat fajna. Mamy Waltera, a z wampirów mamy na przykład Stellę, mamy Billy'ego, ale to są nie aż tak ważne, chociaż Stella bywała irytująca, jak mam być szczera. Księcia Ethana Wooda, no jak inaczej. Dustina, o którym już wspominałam, i Noela. A jeżeli chodzi o to, to oczywiście mamy z księcia Angela More, jego pracownicę Agatę, a także naszą uroczą po prostu przyjaciółeczkę Monieczkę, no słodziutka, jak mnie zatrute. Oraz na przykład Howarda Crawforda, czy też na przykład Edgara, Thomasa, Daryla, ogółem sporo innych postaci, których już mi się nawet do końca nie chce wymieniać. Część spotkanych w Europie, część spotkanych w Ameryce. Przejdźmy już może do podsumowania historii. Powiem tak, historia osobiście moim zdaniem jest ciekawa. W niektórych momentach może trochę za długa, nie powiem, grafika już nie jest najlepszej świeżości, że tak to powiem. Chociaż wydaje mi się, że wtedy też była nieco bardziej hejtowana. Uważam, że osobiście Żagle we mgle mają lepszą grafikę i stroje, pomimo że było to pierwszą historią. Ale moim zdaniem jest warto zagrania, pomimo że finał jest troszeczkę zmarnowany. <laughs> Chociaż nie powiem, że też zły jakoś za specjalnie. Czy warto zagrać? Moim zdaniem tak, zwłaszcza dla ludzi, którzy faktycznie lubią fantastykę i takie mroczne klimaty. Ja się na przykład dobrze bawiłam. Muzyka też była klimatyczna, chociaż to jest akurat w każdej z serii, jednak muzyka jest dość charakterystyczna i klimatyczna. Stroje zazwyczaj bywają dość straszne <laughs> i na niektóre aż ciężko patrzeć i trzeba od razu przebierać inne, ale bywają też dość znośne, tak powiedzmy, jak na przykład strój, który właśnie wybrałam mi, czyli ten golfik i spódnica, czy też niektóre inne sukienki i niektóre inne fryzury też bywają w porządku. Jeżeli chodzi o stworzenie relacji pomiędzy wampirami a wilkołakami, też jest to fajnie przedstawione. Postacie poboczne są nawet w porządku, są takie dość ciekawe. Jakbym miała wybrać swoje ulubione postacie poboczne, to chyba byłby to Patrick, ten tatuażysta. Byłby to też chyba Moniczka, <laughs> bo miała jednak ten swój charakter, który był strasznie uciążliwy, ale był też fajny. Oczywiście Sean. <laughs> Młody się rozkręci dopiero, ja wam to mówię. Ja się boję go spotkać, jak on po prostu będzie już takim stricte nastolatkiem. A tak poza tym to szczerze nie wiem. Jest naprawdę wiele fajnych postaci, więc ciężko jest wybrać jakieś tak za specjalnie ulubione. Jeżeli chodzi o ogólną ocenę serii, to szczerze dałabym jej może też taką piątkę? Nie jest to zła seria, nie jest to może moja jakoś za specjalnie ulubiona, ale nie jest, no albo takie 4+, no coś tak mniej więcej, coś koło tego. Póki co z tych, które nagrałam w The Sims 4, to będzie ona chyba na drugim miejscu, po oczywiście Sekrecie Niebios. A jeżeli chodzi o najlepszy sezon moim zdaniem, no to chyba będzie to albo ten, który dział się w Europie, pomimo że nie było tam za bardzo naszych love interestingów, albo już ten końcowy, bo był taki na luzie i uroczy. Nie wiem, ciężko to stwierdzić. Wybaczcie mi też, kochani, że ten odcinek jest taki trochę chwiejny i chaotyczny. <laughs> Mam w każdym razie nadzieję, że Wam się spodobał. Napiszcie przede wszystkim, co Wy sądzicie o tej serii, bo moja opinia nie jest w sumie aż tak istotna, ale właśnie ciekawi mnie, co Wy o tym sądzicie. I czy też macie nadzieję, że pojawi się jakaś nowa seria właśnie, tak jak teraz właśnie powstaje sporo, jak na przykład Sekret Niebios 2, czy Poluję na Ciebie 2, w ogóle muszę wrócić do Poluję na Ciebie w końcu pierwszej części, bo zaczęliśmy ten drugi sezon i tak stoi w miejscu.
No cóż, to zobaczymy. Tutaj tak naprawdę już przechodzimy do podsumowania stworzenia naszego właśnie Maxa. Do Mii chyba już tutaj nie przejdziemy. W każdym razie, jak już mówiłam, nie do końca mi się on podoba, chociaż jak widzicie, starałam się go odwzorować z tego jego nieco taką właśnie spiętą twarzą, gdzie właśnie bardzo mocno są wyrysowane kości policzkowe, takie dłuższe włosy. Koszulkę, no nie mogłam znaleźć nic z napisem alfa, więc dałam mu po prostu taki tutaj taki elegancki, też w takich kolorach właśnie szarych, takich zielonkawych. Tutaj oczywiście płomienie na spodenkach, no musi być hot, no bo cóż, on jest hot, więc nie może być nie hot w takiej sytuacji. Tutaj na imprezę tak na luzie, <laughs> kąpielowy. To mi się kojarzy po prostu z tą sceną, jak po prostu oni się kąpali. Powiedzmy, że <laughs> jakby to jest <clears throat> nagolaska w tym stawie. I tutaj już tylko na ciepłą pogodę i na zimną pogodę. Co w sumie wyszło tak dość naturalnie. Bo też taki trochę zielonkawy styl, ale moim zdaniem do niego pasuje. I teraz, jak obiecałam, przejdziemy do ostatniej postaci, którą tworzymy tutaj na dzisiaj. I zastanawiałam się, czy stworzyć jakiegoś człowieka, czy spróbować, nie wiem, pobawić się w na przykład stworzenie Simona, ale stwierdziłam, że nie. Że stworzymy jeszcze kogoś, podobnie jak w mojej hollywoodzkiej historii, gdzie tworzyłam naszego pieska. Tak tutaj stworzymy kotka, którego adoptowaliśmy w schronisku. Nie pamiętam, czy to było chyba w drugim sezonie, mi się wydaje, że adoptowaliśmy kota, ale nie jestem pewna. W każdym razie kotek nazywał się właśnie Moon i był o takim właśnie brytyjskim kotem. Tylko on był bardziej taki szaro-niebieski, więc nie wiem, czy tutaj zmienię kolor jego, czy nie, ale był uroczy. Zwłaszcza, że nie wrócimy do naszej Mii, to mam nadzieję, że ona wam się też jakoś w miarę podoba. Chociaż ja mam taki vibe, że ona tutaj wygląda tak trochę starzej niż w tej naszej serii. Mam na myśli w Klubie Romantyki, bo tam jednak ona była taka trochę młodsza, taka trochę bardziej niewinna, a tutaj jest taka jakby wyszczuplona, taka trochę jakby wyższa, ale zostawiając ten klimat i przede wszystkim strój, który mi się jeden z niewielu podobał. <laughs> Ze strojów, które tutaj mieliśmy tak naprawdę. Jedyne, co w sumie jest trochę smutne, jeszcze odnośnie tego kotka, to to, że w porównaniu z moją hollywoodzką historią, gdzie piesek faktycznie miał dość duży wpływ na fabułę, to kocie niestety nie miało tyle szczęścia. I choć jest oczywiście przeuroczy, no bo inaczej się nie da, <laughs> to jest kot. <laughs> Wybaczcie wszyscy psiarze, ale jeżeli oglądacie ten kanał, to wiecie, że ja akurat jestem mega kociarą i ja mogłabym dosłownie tonąć w kotach, nie obraziłabym się, jeżeli o to chodzi. <laughs> Byłabym zdecydowanie szczęśliwa. Dobrze, tutaj akurat na szczęście zmieniamy ten kolor futra, <laughs> bo się dziwiłam, czemu jest taki żółtawy, ale na szczęście go zmieniamy. Dobrze, pokrótce tutaj już tylko nadajemy mu troszeczkę większej takiej grubości, żeby był takim pusistym kocienciem. Wybieramy mu tutaj cechoski i tak naprawdę to by było na tyle. W każdym razie, kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A my widzimy się w następnym odcinku oraz w innych seriach na moim kanale. Tutaj jeszcze szybki rzut na Maxa i Mię. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!